To jest historia o tym, że człowiek jest zdolny do rzeczy najgorszych.
Ci, którzy mieli ratować ludzkie życie, robili wszystko, aby je skrócić.
Zamiast ratować, zabijali.
Zdarzało się czasem tak, że przed dojazdem karetki na miejsce zlecenia pod blokiem czekała już firma pogrzebowa.
No dobra, to piszcie kartę i czekajcie, aż, aż dojdziemy. Dobra, okej.
Oni nie mówili, zabijemy człowieka. Mówili, no mamy kolejną skórę, mamy te kolejne tysiąc pięćset.
Ta maszyna śmierci funkcjonowała w ten sposób. Dla zysku, dla pieniędzy.
Pan dostawał pieniądze nie za ratowanie, tylko za zgon.
tylko, Tak.
Odebrano mi to, co było najlepsze. W taki prosty, zwykły sposób, zabijając.
Dużo ludzi, którzy kogoś zabili, nie poniosła żadnej odpowiedzialności.
Mamy do czynienia z morderstwem doskonałym. Więc jak złapać zabójcę?
Łowcy skór. Nowy serial dokumentalny od trzydziestego października tylko na platformie Max.